Personality Plus, daily miracles, hope ignites every day.
Cuda każdego dnia, 7 lutego 2026 roku. Oglądaj i zobacz, jak Bóg przemienia Twoje życie.
Witajcie, kochani. Dziś wołamy, smakując Bożą dobroć, uwielbiaj Go. Dawid, zanim został królem, był ścigany, musiał się ukrywać, udawać obłąkanego, by uniknąć śmierci. I to właśnie on napisał: Skosztujcie i zobaczcie, że dobry jest Pan, błogosławiony człowiek, który u Niego szuka schronienia. Psalm 34, werset 9. Co to znaczy, że Bóg jest dobry? Kaznodzieja David Jeremiah mówi: Boża dobroć przejawia się w Jego hojności. Jego dobroć znaczy o wiele więcej niż sama hojność, ale z pewnością ją obejmuje. To nieskończenie hojne nastawienie wobec nas. Z natury Bóg pragnie przynosić radość i błogosławieństwo wszystkim swoim stworzeniom. Gotowi posmakować Bożej dobroci i uwielbić Go? Zostańcie z nami.
Jeśli należysz do Boga, to choć Dawid w tamtym momencie mógł tego nie doświadczać, wiara w Bożą dobroć i życzliwość pozwoliła mu poczuć się bezpiecznie w Jego obecności. Pod Jego skrzydłami znajdował schronienie. Czy znasz smak Bożej dobroci, Jego łaski, mocy, wierności? Loren Washer pisze, że doświadczenie Bożej dobroci pobudza do uwielbiania Go. By przejść próby, dobrze poznać Boga wcześniej, w małych sprawach, w codziennym życiu. Dawid już w młodości tak zrobił. Doświadczył ochrony i pomocy. Dlatego w kryzysach uciekał do Niego. Nie krył bólu, rozpaczy, uskarżał się, ale zawsze na końcu oddawał chwałę. To możliwe również dla ciebie. Przyjdź do Niego ze wszystkim, poczuj się bezpiecznie, doświadcz dobroci, a serce zacznie Go uwielbiać. Kiedy zaczynasz uwielbiać, myśli się zmieniają, otwiera się przestrzeń na Jego rozwiązania i pocieszenie. Dawid napisał te słowa upokorzony i wypędzony. Będę błogosławił Pana w każdym czasie. Chwała Jego niech będzie zawsze na ustach moich. Dusza moja będzie się chlubić Panem, niechaj słuchają pokorni i weselą się. Psalm 34, wersety 2 i 3. Wyzwanie na dziś. W dowolnej chwili dnia zacznij uwielbiać Boga, choćby słowami Będę błogosławił Pana w każdym czasie. Zobacz, co się zmieni w Twoim sercu.
Jeśli to porusza Twoje serce, pomódlmy się razem. Drogi Panie, dziękuję, że Twoja dobroć jest nieskończona i hojna. Chcę smakować jej codziennie, nawet w małych rzeczach. Pomóż mi poznawać Cię wcześniej, zanim przyjdzie kryzys. Niech uwielbienie stanie się moim pierwszym odruchem, niech zmienia moje myśli, otwiera serce na Twoje pocieszenie i rozwiązania. Błogosławię Cię w każdym czasie, chwała Twoja niech będzie na moich ustach. Amen.
Amen. Smakuj Bożą dobroć i uwielbiaj Go. On przemienia Twoje serce każdego dnia. Dołącz do nas jutro.
Dziękujemy, że jesteś z nami. Niech Bóg Was błogosławi.
Opracował Andrzej Til i Bogusia Król. Adaptacja audio-wideo Cezary Rogowski. Dziękuję, że jesteś.